Kiedy jeszcze związek uda się i kiedy wyjdzie i kiedy będzie taki głęboki i pełny? Kiedy my tak naprawdę samodzielnie zaopiekujemy się swoim wnętrzem, czyli wchodzę w relację, bo jestem świadomy, że tego chcę, świadoma, że tego chcę. Wchodzę w relację, bo czuję, że chciałabym dzielić życie z drugim człowiekiem, tym, co mam. Ale też czym jest to, co mam. Na pewno tutaj chodzi o taką o ułożenie siebie emocjonalne, czyli takie ja potrafię regulować swoje emocje, ja potrafię. Ja staram się rozwiązywać problemy, a nie od nich uciekać. Ja tutaj rozmawiam, komunikuję się, jestem czujny, czujna na siebie, czyli obserwuję swoje ciało, swoje uczucia i przepływ cały, co się tutaj wydarza, ale też obserwuję drugiego człowieka. Jakby ta uwaga na drugiego tak samo jest bardzo ważna, bo my tylko wtedy możemy się tak naprawdę dopełniać jako kobieta i jako mężczyzna. I często słyszę o tych właśnie finansowych aspektach takich. No, z mojej perspektywy to wygląda tak, że kiedy my wewnętrznie poukładamy swoje braki, czyli takie braki dojścia do sukcesu, do wielkich pieniędzy, do ratowania kogokolwiek, a to często wynika z ratowania na przykład domu rodzinnego i tu w tym ratowaniu na przykład finansowo matki, albo finansowo rodziców, albo w jakiś inny sposób ratowania tej drugiej osoby, to potem to wszystko odzwierciedla się w naszej relacji, czyli my zaczynamy ratować też tego drugiego człowieka. Mężczyźni często ratują finansowo i potem są wykończeni tym, że kobiety chcą więcej i więcej. No właśnie, tutaj potrzeba, że mężczyzna też potrzebuje wrócić do siebie, do swojego serca, ułożyć swoje rany z dzieciństwa, poczuć się pewny siebie z tym, co ma, żeby potem też w zgodzie dzielić się z drugą osobą. Natomiast kobieta, która oczekuje od mężczyzny, żeby on jej dał to i tamto, wiadomo, że ten mężczyzna się zamyka. To jest naturalne i normalne, ale też mężczyzna zamyka się, znaczy kobieta też poprzez ten ból wewnętrzny, tego, że nie było, że ciągle musiała się starać, że ciągle musiała być tą silna taka w tym domu rodzinnym, no to ona też będzie oczekiwać od tego mężczyzny, żeby on jej dał, żeby on ją wypełnił. I zobaczcie, tutaj wejście w relację z czymś takim już tworzy pewną nierównowagę. I jedynie to się może wydarzyć, kiedy każdy powróci do siebie. I dlatego mój kanał w ogóle jest cały taki, żeby praca polegała tylko na wewnętrznej obserwacji siebie, czyli gdzie ja oczekuję, żeby nawet ktoś był taki, dał mi coś, żeby Nie wiem, nawet słuchajcie, często słyszę uznanie, szacunek, że mężczyźni oczekują i takiego wypełnienia w postaci w ogóle zobaczenia, podziękowania. To też jest rana, dlatego że jeśli ty nie masz oczekiwań względem drugiego człowieka, żeby ktoś ciebie wypełniał i podziwiał cię za to, co ty robisz, to znaczy, że ty masz ten brak i ty chcesz, żeby ten brak ktoś w tobie wypełnił. A jak ty chcesz, żeby ten brak ktoś w tobie wypełnił, to już wchodzisz w relację z pewnym głodem, z taką pewną potrzebą i tam nie ma przepływu, czyli ty stoisz w pozycji przyjmowania, brania po prostu. Chcesz pójść i wziąć. Ta osoba ma ci dać uznanie, co ty dla niej zrobisz. I takie oczekiwanie względem też partnerki na przykład, że ona ma mnie szanować, kochać i po prostu uznawać wszystko to, co robię, jest ogromnym brakiem i deficytem i tutaj zabiera dużo w relacji. Jeśli kobieta chce bezpieczeństwa, no tego bezpieczeństwa zwykle nie miała w domu i jeśli nie miała tego bezpieczeństwa w domu, to będzie oczekiwać na zewnątrz, czyli on ma mi dać schronienie, on ma mi dać tą podstawę, on ma mi dać te pieniądze, on ma mi dać wszystko inne. I ona żyje w ciągłym lęku, w ciągłym lęku o to, że jak on jej tego nie da, to ona umrze. Jak on jej tego nie da, to ona zostanie sama z dziećmi, sobie nie poradzi. Jak on jej tego nie da, to no to wiadomo, że ona będzie burzyć się, kłócić, konfliktować, wychodzić, uciekać. No właśnie, co tam się dzieje? No tam są rany niepoukładane twoje. Czyli jeśli nie było taty, gdzie tego bezpieczeństwa zabrakło, no to ty będziesz oczekiwać od tego mężczyzny. Daj mi. A jak on będzie czuł, że ty chcesz od niego tego, no to automatycznie on ci nie będzie chciał dać, to po pierwsze. Po drugie, no też często jest tak, że wiadomo, że nawet taki pełny mężczyzna, który jest uleczony, zna swoje emocje, zna swoje życie, w ogóle swoją przeszłość, swoją historię rodzinną na przykład, relacyjną z rodzicami, no to tak czy inaczej będzie czuł się może wykorzystywany przez ciebie, więc ta piękność przepływu między kobietą a mężczyzną polega na tym i ta relacja się udaje wtedy, kiedy jest taka właśnie czysta równowaga między braniem a dawaniem. Czyli ja nie oczekuję z tego, że ty masz mi dać, ty, fajnie jak ty mi pomożesz, fajnie jak ty się na coś zgodzisz, fajnie jak ty będziesz dla mnie w tych momentach trudnych, ale jeśli nie masz na to przestrzeni, no to ja też potrzebuję to uszanować, nie? Więc Kiedy my właśnie zobaczymy, że siebie jako takich pełnych, czyli poukładamy swoje wnętrze, i tutaj jest kontrola, zaufanie, bezpieczeństwo własne, myślenie o sobie, kim ja jestem, bo jeśli ja czuję się wartościowy, wartościowa, to wiem, w którym momencie postawić granicę, wiem, w którym momencie coś wyrazić, wiem, kiedy powiedzieć nie, w ogóle umiem mówić nie, nie jestem zamrożony, zamrożona w ciele, bo jak jesteś zamrożony, zamrożona w ciele, to ci ciężko powiedzieć nie, nie chcę, albo na wszystko się zgadzasz, albo no to po drugiej stronie też to czuć. No słuchajcie, to jest, zobaczcie, to jest po prostu obserwacja przede wszystkim siebie, czyli jak ja czegoś wymagam na zewnątrz, to znaczy, że ja potrzebuję tego bardzo w środku dotknąć. Tak obserwujcie, w ten sposób spróbujcie się rozeznać w sobie, właśnie poprzez taką czujną obserwację swoich reakcji, jak ja tutaj postępuję, jak ja tutaj reaguję na pewne rzeczy. I zobaczcie, że kiedy my już wiemy, że to jest na przykład reakcja z rany jakiejś dziecięcej, to automatycznie się łapiemy na tym i to nas puszcza tutaj. I nie ma tej energii chcieństwa, nie ma tej energii brania takiej mechanicznej, takich oczekiwań. I w ogóle jeśli chodzi o te ostatnio takie 50 na 50 płacenie, mężczyzna musi płacić w restauracji, słuchajcie, no gdzie to idzie? Boże kochany, ja wiem, że wy chcecie się uzdrawiać, tylko to jest trochę takie, nie wiem, atak ogromny na mężczyzn, którzy jeszcze bardziej się zamykają. Jakoś tak trudno im się w tym wszystkim. Fakt, tam też się pojawi jakaś złość i wkurw na to wszystko ze strony mężczyzn. I rzeczywiście to też na pewno zmienia od razu, bo zaczynamy się nad tym zastanawiać jednak, ale wejdźmy na pewno w siebie. Jeśli też widzisz, mężczyzno, że ty masz problem z tymi finansami, no to trzeba pomyśleć o tym braku swoim, czemu nie chcę się dzielić, czemu nie mam, jaka tam pustka w sercu jest, jaka jest w ogóle pustka, czemu czuję się wykorzystywany, czemu czuję się wykorzystywany w ogóle albo przez drugą osobę, albo daję, bo tam za tym stoi brak miłości często, poza tym stoi brak zrozumienia samego siebie i po prostu bronisz się jak możesz. No, tutaj ze strony kobiety, żeby też ta relacja się udała, no to naprawdę głębokie takie wsparcie dla samej siebie, połączenie z tym bólem, z tym lękiem, tego, czego się boisz.
I tutaj naprawdę bym się pozastanawiała głębiej nad tym. Kochani, pracuję naprawdę z podświadomością, ze świadomością, układam to wszystko, jestem coachem, takim, myślę, bardziej holistycznym, gdzie głębiej wchodzę w tą pracę poprzez taką czułą obserwację. I tam jest dużo blokad i możemy tam to wszystko odblokować, jeśli tego potrzebujesz.